Polska syrena na polskiej autostradzie. Duma polskiej myśli technicznej, nasza rodzima syrena rusza na podbój Europy. Z małej Nekli pod Wrześnią do odległego Edynburga, prawie 2,5 tysiąca kilometrów przez cały kontynent. Tak, grupa śmiałków w swych lśniących maszynach, syrenkach i Warszawach pojechała do stolicy Szkocji. Polak potrafi!
Ta wyprawa z pewnością przejdzie do historii. W Nekli, czyli polskiej stolicy syrenek, w chłodny, ale słoneczny poranek 30 kwietnia na odnowionym rynku stawiło się prawie 30 załóg, w większości w syrenkach, choć nie zabrakło także Warszaw.
Nasz korowód zawsze wzbudza niesamowite zainteresowanie, szczególnie wśród tirowców, prawda, na CB słychać to bardzo dokładnie, jak oni są pod wrażeniem widoku takiego peletonu.
Jednym ze sponsorów rajdu Nekla-Amsterdam-Edynburg była spółka Autostrada Wielkopolska.
Jechała właśnie z Białegostoku syrenka autostradą właśnie i popsuł im się samochód, silnik się zatarł, po czym jechał Trabant na zlot Trabantów gdzieś tutaj w pobliżu. No i Trabant ich scholował na pobocze.
Pierwszy odcinek trasy historyczne wehikuły pokonały autostradą A2.
Troszeczkę można by było jechać szybciej w tej kolumnie, no bo tak przy setce to sobie płynie.
Pokazuje 80, a jedziemy prawdopodobnie ponad 90. Także reszta kolumny nie może nadążyć.
Po prostu to zrobiła się wersja tropi, opuściła się szyba i nie chce się podnieść, a jest jeszcze troszkę chłodno i jednak będziemy próbowali podnieść.
Nie ma takiej opcji, żeby syrenka nie pojechała. Syrenka zawsze pojedzie.
Ale jakieś drobne awarie się zdarzają.
No oczywiście, na przykład silnik się zatrze, taka drobnostka.
Nasza akurat prywatna syrenka potrafiła jechać 140.
Nieźle.
Więc jak na autostradę to całkiem przyzwoicie.
Takie siedzenia są wygodne, lepsze niż w obecnych autach, nie? Tak człowiek siada i tak nagle znika, nie? Tak.
Ten samochód ma 44 lata, a ja jeżdżę nim 42.
Kto tam jedzie? Najmłodszy pasażer tego rajdu.
Prawdopodobnie najmłodsza, tak. Pasażerka Maja.
Maja? Ile ma miesięcy?
11 miesięcy.
I pojechali w stronę zachodzącego słońca, by rozsławiać za granicami naszego kraju polską myśl techniczną.